Jebana e fałszywko, z tej strony oryginał, nic nie mów. Nie wpierdalaj się, gdy nawijam każdemu. Może zdarzyć się gorsza chwila, lecz kiedy ktoś wali w chuja, co tydzień chyba, to japa, podana łapa, jednak fałszywa. Też myślałem, ziomuś, że ona jest prawdziwa. Traciłem czas, kurwa mać, zamiast nagrywać. Wolałem dać, zamiast brać, kurwa wyszła lipa. A do ciebie, co nie wiem, co sobie myślisz, bo wynik tego, co robisz, jest oczywisty. Gadasz na niego, coś za plecami, dlaczego? Jak jesteście sami, jesteście ziomkami. Siemasz koleżko, jak się dziś bawisz? Nie ma tu koleżki, spierdalaj na klawisz. Nie ma nikogo, weź zdejmij to logo. Jest dla prawdziwych, fałszywi, niech go nie noszą. Dookoła twarze, on mówi, że cię zna.
Markerem je zamarzę. Ja go kurwa nie kojarzę.
Humor, zepsuty humor przez taką kurwę.
Ja też ich nienawidzę, a za brata w ogień pójdę.
Dookoła twarze, on mówi, że cię zna.
Markerem je zamarzę. Ja go kurwa nie kojarzę.
Humor, zepsuty humor przez taką kurwę.
Ja też ich nienawidzę, a za brata w ogień pójdę. Masz chorągiew na imię, debile, by nawet na to wpadli. Co chwilę zmieniasz imię, wyjebała z dupy cię ziomalka. Ta cała wasza frajda, fiut do gęby. Kłamią se w oczy, potem se robią foty. Zdziwiony, nie słyszałeś o tym, jebać takich. Jeszcze mówią mi morda, ale mimo wszystko. Ale wypierdalaj za horyzont to wszystko. Dzwonisz ty kur... zastrzeżonego frajerze. Nie rozumiesz tego, każdy ziomek mój cię odpulił. A wpadasz nadal tam, gdzie cię nikt nie zaprasza. Taka szmata, wkładak, zawsze intryga marna. Zazdrość, szczerość, czy kurwa o co chodzi? Od chuja chujowych gości, dupy szponcicielki, farmazonów nośnik, dość ich, nie po...